Kompleksowe wspomaganie przedszkoli i szkół to projekt realizowany przez Warszawski Ośrodek Rozwoju i Edukacji oraz Włocławski Niepubliczny Ośrodek Edukacji Edujetter.
Spotykają się już po raz kolejny, bo całe szkolenie polega na tym, że najpierw siedzą przy komputerach swoich w domu i mogą kontaktować się z ekspertem poprzez komputer, a co jakiś czas spotykamy się, jak to się ładnie mówi, dokonać wizualizacji i przedyskutować sprawę na bieżąco. Oczywiście cel jest taki, żeby nauczyciel lepiej uczył, żeby jak najlepiej uczył nasze dzieciaki.
Szkolenia zostały podzielone na dwa etapy. W pierwszym z nich doradca przyjeżdża do szkoły, w której uczy dany nauczyciel. Druga część szkoleń polega na wykonywaniu zadań na platformie internetowej. Wreszcie na zebraniu wniosków i dyskusji w placówce szkoleniowej.
I taka refleksja tutaj, proszę Państwa. W doskonaleniu już jestem trochę czasu i to, co się dzieje teraz, nauczyciele biegają ze szkolenia na szkolenie. Rok zawodowców dwa tysiące czternasty, niedawno przedszkola, język polski, matematyka, matura, nowa, stara, ciągle coś. Czy będziemy mieli czas to zastosować? Ale ja myślę, że takiej ewaluacji dokonają dzieci, uczniowie i rodzice, bo nauczyciele mówią o tym głośno, ale może jeszcze za mało głośno.
Wczorajsza wymiana doświadczeń zebrała nauczycieli przedmiotów humanistycznych. W piątek zaś spotka się kadra kierownicza ze szkół z powiatu włocławskiego.